Dobra, i witamy w kolejnym materiale. Dzisiaj prawdziwe rolnictwo, czyli nawozy, nasiona. To, co tygryski lubią najbardziej.
To, co się najbardziej opłaca.
To, co się opłaca w końcu, tak. A nie jakieś tam bizony.
<laughs> Żmijka jak w bizonie.
Wysiejemy tonę nawozu na hektar, taki jest plan. Już ten, przystawkę do kukurydzy do bizona zamówiłem, nówkę i klepisko.
No na, no na pewno.
A dziś siejemy bardzo ciekawe nasiona, ale to w kolejnej części materiału zobaczycie, bo czekamy na specjalnych gości. Ale będzie rodzić. Jeszcze dzisiaj nam ładnie pada, także po południu już, Rafał, będziemy tylko kawę spijać.
No na pewno.
Zaraz zapytamy Łukasza, jaki tutaj ma sprzęt dzisiaj. Dobra, Łukasz, jeszcze zanim wyjechaliśmy, powiedz pokrótce, czym siejemy, jaki mamy traktor i jaki mamy siewnik.
E, Ciągnik Massey Ferguson sześćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt i siewnik Kleina.
Dobrze. Siewnik szerokości?
E, cztery i pół metra.
Dobrze. I ile rzędów? No, sześć rządków, czyli taki standardzik.
Sześć rządków, tak. Tak.
Dobra, to co, jedziemy i rozpatrzymy się na polu, nie?
Jedziemy. Dokładnie.
No, także dzisiaj prawdziwy odcinek rolniczy, bez żadnych customowych projektów, tylko po prostu rolnictwo w czystej postaci. Zobaczymy, co nam dziewczyny tutaj przywiozły. Zaraz wam wszystko opowiedzą, dlaczego tutaj dzisiaj przyjechały i, i w ogóle i tak dalej.
Dzień dobry, jestem Patrycja, jestem farm partnerem hodowli FarmZat, producenta materiału nasiennego i jesteśmy tutaj dzisiaj u chłopaków z TraviGarage, żeby wypróbować nasze odmiany.
No i pięknie. To co? Mamy nasionka, robimy zaraz. Zaraz nam Patrycja opowie, nie? Co tu, co tu będzie.
Nie, to to co to ojej.
Takie czasy, że teraz mamy więcej filmowania niż roboty. Ale no, tak musi być.
Godzinówka leci.
<laughs> No, a, Łukasz mówi, że jest zadowolony.
Nie, nawet nie.
Nie?
Zasypię tylko ten. Zasypię to i zobaczymy.
Dobra, mierzymy.
Po, po kilka lat.
Mhm. Dobra. No to robimy pierwszy przejazd. Łukasz dzisiaj zaskoczony, bo jeszcze tak długo się nie przygotowywał do <laughs> siania.
Nie będę dosiewał za blisko, bo jest problem z koszeniem, nie?
Nie, pewnie. Ale fajny, zgrabny ciągniczek, że ten przód ma taki, nie? Fajnie widać.
Tak, widoczność jest dobra.
Widoczność bardzo dobra.
W kabinie cicho.
Ja już, Łukasz, wiesz, ja tam nie siałem, ale trochę jeździłem, nagrywałem z tą nawigacją. No to ci powiem, że tutaj by siadła pięknie, nie? Żebyś teraz sobie puścił rączkę. Znaczy, no pierwszy przejazd musisz, nie?
Tak.
Ale potem to już w ogóle... Nawet jak na takie korzenie, to to pole tutaj ładnie się uprawiło, nie?
No nie jest źle. Oby tylko nie było tych takich, co zostały w ziemi.
No pewnie na wszystko się nie udało dozbierać, tak wiesz, do, do, idealnie do czysta, ale wiem, że tutaj rodzice właśnie yy, z moją chrzestną, wujem Sławkiem, tym co na, na mnie raz tam do Bizona rzeczy spawa i nie tylko, to tutaj naprawdę się najeździli po tym polu, żeby to, żeby to ładnie tutaj wyczyścić, no i naprawdę wygląda super. A tu naprzeciwko, kochani, już rośnie zboże, które mam nadzieję, że biały bizon będzie w tym sezonie kosił. Oby tak było.
Powiedz mi, a tutaj poprzesiejemy, czy nie?
Ja bym tu zasiał poprzecz. Wiesz? Wiesz co, to ja może wyjdę z zewnątrz.
Ja też zaraz wyjdę, bo zobaczę jaką głębokość i...
Aha.
Co, głębokość zostawiamy, czy...
A ty jak byś zrobił?
No zależy jakie będą warunki. Możemy zrobić troszkę głębiej, to tam jest więcej wilgoci, nie?
Mhm. No to możemy spróbować, bo rzeczywiście nie jest głęboko. Chyba tak średnio, co?
No minimalnie możemy pogłębić, minimalnie.
Dobra. Ach, kamerka spadła. Ciekawe, co się nagrało.
Aha, to się wysuwa. No. Kurczę, nie wiem. Starczy jeszcze na... Nie, na... Na w tam i z powrotem chyba nie... A może? Nie, w tam i z powrotem już nie będziemy jechać. Wsypujemy, co?
No dobra.
Dobra.
To tam dalej jest tylko?
Zobaczcie, to jest prawdziwe rolnictwo. Kobieta na polu.
Idealnie, co?
No.
No i w każdej jest, nie brak.
W każdej jest. Pięknie. Tu słuchajcie, Łukasz, jak coś, to też się z braćmi zajmują ściąganiem maszyn z zagranicy. Także ten traktor jest na sprzedaż i drugi taki czerwony, czyli sześćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt Massey Ferguson. Jakby ktoś był zainteresowany, tutaj na siewniku do Łukasza numer, zaraz wam pokażę. A jak nie, to można pisać też do nas bez, bezpośrednio na naszego maila, który się wam właśnie tutaj wyświetla i my was z chłopakami skontaktujemy. Jakby ktoś potrzebował z Niemiec jakąś maszynę, czy w ogóle, to jak najbardziej tutaj zapraszamy. O, Łukaszowi brakło nasion, także biegniemy z dostawą.
W całości?
Tak. Powinno starczyć na to pole, tak?
No i jeszcze mamy teraz drugą działkę. Tutaj jest prawdopodobnie trzynaście szczęśliwych arów. Bardziej taka budowlana. Tylko że pod budowę glina to też nie bardzo. Także jeszcze tutaj takie, zawsze tu lucerna rosła, sobie z Rafałem kosiliśmy kosą i cielaczkom dawaliśmy, ale tym razem będzie kukurydza. Także chwila, moment, Łukasz to obsieje i jedziemy na jeszcze jedną działkę. Też tam jest chyba z dwadzieścia czy trzydzieści arów w centrum wsi, koło sklepu. Także jak ktoś z was będzie przejeżdżał, będzie widział tabliczki, to znaczy, że to jest nasze. Rafał, ładnie tu uprawiłeś? Czym robiłeś?
Talerzówki.
Jak biała perła dała radę?
Trzecim biegiem. No zobacz, jak rzuciło.
No.
Daleko talerz. <laughs>
A tam pozdrawiamy sąsiada na polu. Orka idzie. Dobra, jesteśmy na działeczce w centrum. Tutaj pozdrawiamy sąsiadkę naszą, ciocię Ewę. No i jedziemy ostatni kawałek. Piękna pogoda się zrobiła. Mleczyki rosną.
Także co, ostatni kawałek i dzisiaj Wielki Piątek, święta, tuż, tuż. Wy pewnie ten materiał widzicie, myślę, w niedzielę wielkanocną, także z tego miejsca dla wszystkich spokojnych, radosnych i wesołych świąt Wielkiej Nocy. My nie zwalniamy, oczywiście będziemy działać dalej z Bizonem i z naszymi Ursusami. Tu był kiedyś staw, ale niestety przez kopalnię u nas jest bardzo mało wody, także tak to jest. Zobaczymy, jak ta kukurydza tutaj sobie będzie miała okazję ładnie wzejść. Tutaj mamy takie hydranciki troszeczkę. Trochę to przeszkadza, ale tam Łukasz sobie z tym poradzi.
I co, Łukasz, mamy wszystko?
Tak, mamy wszystko.
No to co? Patrycja, czekamy na, na wschody, a potem zobaczymy, co dalej.
Czekamy na wschody. Mhm. Tak, będziemy monitorować tutaj plantację. I no myślę, że będzie dobrze, bo jednak te nasze nasiona tutaj są takie, które sobie na pewno poradzą, tak?
Sprawdzone.
Spra- tak, zdecydowanie. Sprawdzone też w naszym gospodarstwie, w gospodarstwach naszych klientów. Obserwujemy te odmiany już od lat, także wiemy, co siejemy.
Dobrze. No to co, słuchajcie, ja tutaj w opisie filmu zostawiam wam linki do Facebooka i Instagrama właśnie do Patrycji. Jakby ktoś miał życzenie, to może się skontaktować tutaj właśnie w sprawie nasion. Także wbijajcie, obserwujcie, no i nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i zostawić lajka oczywiście tutaj, żeby tradycji stało się zadość. Tyle w materiale.